Przestań użalać się nad sobą. Jesteś zdolną dziewczyną. Przyjdzie taki dzień, kiedy osiągniesz sukces.
Ciekawe kiedy. Pracuję jako dziennikarka już trzy lata. I co? Jestem tylko dzieckiem na posyłki. Myślisz, że tyle studiowałam i się uczyłam, żeby teraz być nikim?
Użalanie nad sobą nic nie da.
Wiem. Muszę znaleźć jakiegoś dobrego newsa, żeby w końcu szef mnie docenił.
Kto szuka, nie błądzi.
Oj, wiem. Zawsze potrafisz mnie pocieszyć. Hej, spójrz, czy to nie ona?
Tak to ona, Anna Adamska.
To ta tancerka, która wygrała, tylko ty potrafisz tańczyć. Ale ona... Ona jest chyba pijana, zatacza się. Szybko wyjmij kamerę. Będziemy mieli newsa.
Dobry. Czym sobie zawdzięczam ten zaszczyt?
Mam gorący temat.
Wiesz, ile ludzi tego dnia, bo mi to mówi?
Szczerze? Nie interesuje mnie to. Nie mam na to czasu. Proszę zobaczyć, co jest na tym pendrive'ie, a zapamięta pan tę chwilę na długo.
Dobra, zobaczymy.
Jesteś z siebie taka dumna, prawda?
Bardzo. Czekałam na ten awans tak długo.
Żal mi tych młodych gwiazdek, które nie potrafią wykorzystać szansy od losu.
Możemy zaczynać?
Zaczynajmy.
Popatrz, mówią o tobie.
A teraz najgorętszy temat dnia. dwudziestoczteroletnia zwyciężczyni talent show Tylko ty potrafisz tańczyć, Anna Adamska, została przyłapana przez dziennikarkę naszej stacji Sylwię Nowicką, kiedy dzisiaj rano pijana słaniała się na nogach w pobliskim lesie. Oto materiał potwierdzający moje słowa.
Nie wierzę. To się nie dzieje naprawdę.
Mówiłam ci, żebyś została w domu. Wiesz, jak leki na ciebie działają. Teraz wszyscy myślą, że jesteś zwykłą pijaczką.
To tylko nic nieznacząca dziennikarska manipulacja.
Aniu, telefon do ciebie.
Słucham. Ale jak to straciłam kontrakt?
Wiesz, odpuść sobie, pracuj wśród kilkunastu godzin.
Chcę pokazać szefowi, że zasługuję na ten awans.
Powoli zaczynam żałować, że ci go dałem.
Proszę nie żartować.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zapomniał szef czegoś?
Tak.
Jak się tu dostałaś?
Serio? Tylko takie pytanie przychodzi do tej pustej głowy?
Zaraz wezmę ochronę.
Odpuść sobie, przyszłam tylko na chwilę.
A więc słucham.
Nie przyszło ci do głowy, że nie chodziło o alkohol? Że jestem chora na przykład?
Od dziecka mam chore serce. Taniec to moja pasja. Bardzo ryzykowna, ale lekarz przepisał mi silne środki, po których właśnie wtedy w lesie poczułam się tak źle. Wtedy mnie zobaczyłaś.
Czyli...
Tak, Sherlocku. Nie byłam pijana. Mogłam umrzeć, a ty szukałaś tylko powodu, żeby awansować. Już pójdę. Nie mam ochoty patrzeć na twoją parszywą gębę.
Poczekaj! Ale jak? Gdzie? Kim jesteś? Jak się tu znalazłaś?
Twoim aniołem stróżem, kochana.
Anna cię nasłała, prawda? Wiem, że źle zrobiłam.
Po pierwsze, nikt mnie tu nie nasłał, ani nie przysłał. Jestem tu, bo zawsze tu byłam. Ujawniłam się, bo potrzebujesz pomocy.
Czyli jako nadprzyrodzona istota cofniesz czas?
Nie żartuj sobie. Musisz odkupić swoje winy. Niektóre czyny pociągają za sobą srogie konsekwencje.
Więc wszystko to, co osiągnęłam, pójdzie na marne?
Dziewczyno, zrozum. Na wielkie rzeczy czasami musimy poczekać. Ty to zrobiłaś, niszcząc inne życie. Chyba wiesz, co zrobić.
Wszystko skończyło się dobrze. Anna na konferencji prasowej zwołanej przez władze studia telewizyjnego wyjaśniła całą zaistniałą sytuację i znów stała się ulubienicą polskich mediów. Ja zmuszona byłam złożyć rezygnację. Nie wiem jeszcze, co będę w życiu robiła. Jedno jest pewne. To koniec mojej kariery jako dziennikarki. Dopiero teraz zrozumiałam, jak ważny i odpowiedzialny jest ten zawód. Wystarczy kilka słów wypowiedzianych przed kamerą, aby przewrócić czyjeś życie do góry nogami. Lepiej późno niż wcale się o tym przekonać. Morał z tego płynie taki, że zostając dziennikarzem musimy liczyć się z tym, że nawet jeżeli będzie ciężko, to nie warto podejmować żadnych decyzji pochopnie. W naszym zawodzie każdą informację trzeba rzetelnie sprawdzić, ponieważ nasze słowa mogą sprawić więcej cierpienia niż cokolwiek.